W tym odcinku zagramy sobie Bedwarsy, ale za każdym razem, gdy zginę, będziemy powiększyć obudowę naszego łóżka o jedną warstwę. Zapraszam do obejrzenia odcinka. My jesteśmy już poczekali na Bedwarsy, teraz będziemy zaczynać. Na mapie Swash Bucket.
O, to są te statki.
Już tu po rosyjsku piszę.
Tutaj będzie fajnie, fajnie będzie to wyglądało, ta obudowa tutaj.
Od razu mówię, że ja się od Fiziego zainspirowałem do nagrania tego filmu. Będzie chodziło o nim o to, że jak zginę ja na przykład, to wtedy dobudowywuję kolejną warstwę do budowy naszego łóżka na Bedwars.
Ej, Konrad, tylko my mamy Lunara.
Kubi44 robi to samo, jak też zginie. Więc może tutaj być naprawdę ogromna zabudowa naszego łóżka, tylko jesteśmy we trzech, więc to jest minus. Mam nadzieję, że ten pozostały jest dobry chociaż.
No i że obuduje nam łóżko.
Dobra, teraz ja i Kubi 44 nie możemy obudować łóżka, bo jeszcze nie przegraliśmy.
Dziękuję na tej mapie.
Ja nie wiem, czy nas to trochę się laguje, czy nie.
Dobra, już.
Ale ten nasz poszedł i zostawił łóżko, więc nie jest słabo, bo nie możemy my go też obudować.
Dobra, chwilę. Łop! <laughs> Co ja zrobiłem? Nie wierzę. Myszka mi się obsunęła.
No to musisz teraz obudować łóżko.
Wiem, zauważyłem.
To w tym będzie chodziło. Znaczy nie o to w tym, że 44 będzie spadał, tylko o to, że jak przegrasz, obudowywujesz łóżko. Tutaj nasze łóżeczko. Dobrze, nasz tutaj już idzie na zielony, więc mam nadzieję, że to jest dobry gracz.
Ej, naprawdę mam jakieś lagi tutaj dziwne.
Ja już tam idę na czerwony, bo wiem, że roi się tam na środku. I wiem.
No w bazie też im się roi.
Widzę ich. Już nawet jest bardzo bliska. No i po mnie. A byłem koło nich.
Zbliżenie 1 do 1. Dobra, Konrad, weź obuduj Harden Clayem. Jak chcesz, dam ci materiał.
No może dać trochę ironu.
To proszę, dam ci do skrzynki.
Okej.
Masz. Proszę. I Harden Clayem.
Bardzo dużo dałeś. Dobra, ja tu kupuję sobie hardenkę.
No, bardzo dużą część.
I ja już warstewkę robię. Warstewkę harden claya. I już.
Zabili mnie czerwoni. Dobra, ja muszę kolejną warstwę.
Co, przegrałeś?
Tak, czerwony mnie załatwił.
To teraz może wełnę daj na to.
Taki... Chwila, bo tutaj jeszcze nie mamy full Harden Claya.
Mamy chyba fulla.
A dobra, już mamy.
Tak, dobrze.
Tutaj po prostu dociągnę jeszcze tym harden clayem.
Dobra, ja tutaj kupuję sobie żelazny armorek. Już tutaj kupiony, bye. Okej. Teraz idę ja na zielonych albo czerwonych. Zobaczymy tutaj.
O nie! Żółty mnie rozwalił.
Po raz kolejny raz obudowywuję łóżko. Dobra, tutaj ja się popatrzę.
Dobra, to teraz ja szkłem obuduję.
Tam idzie ich trzech, ale jest tam ich czterech, więc nie wiem. Czerwony chyba będzie szedł do nas.
Do nas? No, widzę.
Bum! No chciałeś mnie ruszać? Rozwalony.
Dobra, ja nam szkło położyłam.
Rozwaliłem czerwonego tylko. Nie, nie ma sensu do nich iść. Ponieważ to tylko... A, to nasz, pomyliłem się. Bo już zaczynam uderzać, uderzać. Tutaj są te jakieś wybuchy u żółtych.
Ja się podbuduję na diaksy z prawej strony, bo lewe już nam zieloni.
What? Uważać tutaj trzeba, jak się idzie do żółtych. O.
O.
<laughs>
<clears throat>
Witam. Dzień dobry. Dzień dobry, to nie ja zniszczyłem łóżko, tylko czerwoni. O, tutaj możemy się...
No czerwoni to będzie problem.
O. Ej, zrobimy takie coś. Dobra?
Co robisz?
Jestem w łóżku żółtych, ale oni mają zniszczone łóżko.
Można też i tak. Trzeba wyeliminować czerwonych bardzo szybko, bo oni stanowią zagrożenie spore.
I bum! Nie, nie mam szans, jak on miał żelazny miecz, bo się miał 24 HP, bo miał zjadł repa. To nie miało szans w ogóle.
O, będziemy mieli Sharpnessa.
Świetnie. Sharpness się tutaj naprawdę przyda.
Ej.
Dobra.
Właśnie dziwne jest na tych mapach, że w skrzynkach na diaksach poukrywane kości.
A ja przegrałem, więc obudowywuję łóżko, bym zapomniał.
Nie wiem po co.
Tak.
Weź zrób tym, zrób szkłem.
No już.
Pyk.
Dobra, dokończę szkło i to wystarczy. Zgadza się.
Dobra.
A 12 ironu to nie złoto kosztuje. Dobra, dokończę szkłem. Przynajmniej się postaram.
Że właśnie szkło jest antywybuchowe. O, nasz idzie do czerwonych. Ej, może mu się uda? Może.
Mam nadzieję.
Na tych mapach są prezenty, to jest fajne. Bo za to się dostaje pieniążki.
Mogłem iść do tego. No, następnym obudowałem łóżko, można tak powiedzieć.
No, trapa nam zrobię.
Po następnej śmierci obuduję łóżko. Tutaj już chodzą czerwoni jakoś.
Dobra, zróbmy to po naszemu.
Dobrze, ja tutaj już idę za czerwonym. Nie wiem, czy to jest bezpieczne. <laughs> Mogę to powiedzieć. Prosto jest niebezpieczne. O, to ty?
O nie, czerwoni! Czterech mnie zaatakowało. Dobra, trzeba szkło położyć znowu.
Teraz podzielę twoje zdanie, bo widziałem to. Nie wiem. Dobra, ja obudowywuję kolejny raz wełną.
Ej, Konrad, jak skończymy szkło...
Znaczy szkłem.
Szkłem. I Konrad, wiesz, zastanawiam się, jak to będzie wyglądać, kiedy skończymy szkło i weźmy, zróbmy wodę wtedy.
<laughs> Dobra.
O, ale dobrze tutaj... <gasps> Czerwony do nas idzie! Szedł.
Dobra, można powiedzieć, że już obudowałem łóżko.
To było słabe. Ej, ty Konrad, widziałeś, jak szedł do nas tam? Czerwony?
Nie, nie widziałem tego, jak szedł.
No właśnie, to było dziwne, bo on spadł. To wiesz, na prostej drodze.
Że ja mam...
Dobra, co by nam zrobić? A, zrobię to.
Oj, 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 nie zauważyłem cię. Dobra, obudowywuję łóżko. Warstwą. Teraz wezmę wełnę na to położę.
Raczej Konrad, bo tam jeszcze jest trochę szkła, można jeszcze z przodu trzeba.
Dobra, to już
Z przodu jeszcze jest miejsce.
trochę dużo wełny mam, więc się...
Ej, ja jeszcze ani jednego nie zabiłem i ani jednego łóżka nie zniszczyłem.
Ja już mam jednego killa.
Dziwne.
Zabij kiedy.
Nieźle.
Jak przegrasz, to weź dokończ szkło.
A Konrad, ja nie wiem, czy ja przegram. Ja chodzę po prostu z diaksów do bazy.
O, tu.
Oj, ktoś jest u nas.
Czekaj. Ma niewidkę!
Widzę go.
Ma niewidkę! Czerwony!
Chwila, bo tutaj jeszcze drugi jest. Drugi jest gdzieś.
U nas.
Właśnie wiem.
Pokonany.
Dobra. Trzeba szybko... A, nie możemy naprawić, czy nie?
Weź, tak, możemy. Weź tutaj. A co ty zrobiłeś?
No wełną zalepiłem.
Haha. Szkłem to trzeba.
No wiem, że prowizorycznie, ale no... I chwila, bo my teraz aktualnie nie mamy trapa. Idę szybko ustawić.
Dobra. Jak przegrasz, to by się przydało też
Wiem.
szkło. Idą do nas czerwoni.
Widzę. Czekaj. Ja spróbuję go załatwić, żeby nam trapa nie zniszczył.
Idź pierwszy.
Dobra, może się udać.
Dobra. Udało się.
Dobra, zabiłem go.
Fajnie. Dobra, zniszczyliśmy. Jeszcze obuduję łóżko. Ej, ale ta baza już tak wygląda lepiej.
No, tak coraz większa jest.
Dobra, ja tutaj nie chcę całych ciągle spędzić w obudowie.
Co by teraz ulepszyć?
Weź kup
O.
szkło.
No nie mogę, jeszcze nie zginąłem.
Ach, aha.
Dobra, idę na czerwonych, to zginę. Chyba, że im zniszczę łóżko.
<laughs>
<laughs> A, oni już mnie uprzedzili, idą na nas.
Dobra.
A nie. Zieloni, no i...
Dobra, ja tutaj już obudowałem swoją warstwę. Więc jak przegram to...
O no, dobra, już mnie zabili.
No to szkłem obuduj tam, gdzie nie są obudowane.
Wiem.
Bo to ma być tak. Harden, clay, szkło, wełna. Coś tam wybuchło.
To nie u nas. Pyk, pyk, pyk. Idealnie wystarczyło na zalepienie wszystkiego.
Szkłem.
A nie, jednak nie. Jednak nie.
Dokupuj jeszcze. W takim...
No nie mogę, muszę zginąć teraz.
Ach.
No. <laughs> I przez przypadek właśnie jak to powiedziałem, to spadłem.
Ja też.
Się zagapiłem.
<laughs> Dobra, no to ty dajesz szkło, ja wełnę.
Tak, wiem. Dobra, mamy... O nie, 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 nie. Dobra, widzę wroga. Dobra. Uff.
Rozklepane. Okej. Dobra, mam jeszcze raz na armor. Więc fajnie. Dobra, obudowywujesz.
A ja muszę kupić tą obudowę.
No tu już mogę zalepić. Mogę.
Dobra.
O, tutaj.
Wszystko zalepiono.
Dobra. Wszystko. No to fajnie.
Dobra, trzeba lecieć po trapach chyba.
Ej, bo jak przegramy, no to będzie dużo pracy.
Tak. Raczej teraz po prostu wodę wylejmy.
No w sumie też to się liczy chyba jako warstwa.
No to jest obudowa łóżka. To po co nam woda, skoro mamy szkło?
O, tutaj...
O.
O, zielonych nie ma. Czyli tylko teraz czerwonych. Zobaczcie, jak to fajnie zalepiłem.
No.
Nie no, to łóżko jest potężne. Ja tu nawet screena sobie zrobię. Ale tutaj, tutaj, jeszcze tutaj.
Dobra, to zrobimy tak.
Screena sobie nawet zrobię. O tak, o.
Pyk.
F.
I pyk. No, lepiej już.
Dobra.
Rety, ale teraz, żeby wyjść ze spawnera tego, to trzeba trochę się nachodzić.
Już. Schodki jakieś można by było zrobić.
Drabinki może by zrobić, dobra.
Czyli teraz na czerwonych. Już na czerwonych.
No właśnie wiem, dawaj razem.
Cześć. Że mi się wełna kończy.
Jeżeli zginiemy, to razem i będzie więcej tego.
Co?
Warstw. O, tam już ktoś jest. Hop. Próbujmy.
O, przylazł jakiś.
Ej, są szansa? Bum!
Brawo, brawo, super.
No nie, nie mogę zginąć. O nie, trzech. <laughs> Dobra, zabili mnie.
Ja uciekam.
Dobra. Trzeba wylać wodę.
Po cichutku jesteś. Dobra, uciekam. I akurat teraz nie zabrałem.
Wodę. O rety, ale woda poszła w górę. Na tym, na Hypixelu.
Dobra, ja tutaj uciekam. Dobra, niektórzy fajna killa już.
Dobra, widzę ciebie, jak tam biegasz.
A przecież... Cześć. Dobra, uciekam, bo on chyba się chce firebola kupić, <laughs> bo do mnie coś tam, jak widać. Nie wiem, machnął, czy poszedł sobie. Dobra, ja tu mam mało serduszek.
Ja nam już spuściłem jedną wodę.
No i gratulacje, że zniszczyłeś łóżko. Naprawdę, to było w porządku.
No. O! I teraz mi przyszły 4 zabójstwa i w ogóle.
Zobacz. Ej. Ja tutaj do miniaturki chcę <laughs> zrobić screena.
No to będzie ładno.
No i sobie kupię.
Choć można więcej tej wody kupić, tyle że no, trzeba by zginąć najpierw. O, widzę, jak tam zieloni coś knują u siebie w bazie.
Dobra. No ja sobie kupię tutaj to. I chcę jakiś podest zrobić na nich.
O nie! Spadłem, nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Bloku nie było pode mną.
No nie, naprawdę? No to obudowywuj dalej.
Tak. Wiem, widzę. Błąd.
Okej, jest zrobione.
No, kolejna woda.
I do miniaturki jak znalazł. I jeszcze o tutaj sobie zrobię. I do miniaturki też.
Ale ja mam bogactwo w skrzynce.
Dobra, weź się przesuń, bo będzie widać twój nick. O, tak to się robi. Nie, miniaturki.
Dobra, jestem na shifcie.
Okej. I to w Photoshopie później można by zrobić. Dobra. Uważaj. Płynąłeś ty? Tutaj?
Tak, no.
Uważaj, nie idźmy tak koło siebie.
O, właśnie tutaj spadłem.
Dobra. Chodź na zielony, bo mogą się uzbrajać.
Idę do czerwonych. Ej, czerwony, raczej ten, nasz niebieski nadal tam siedzi na niebieskim.
Ej, bo oni mogą iść na niewidce.
No właśnie wiem. Ej, a nas jest trójka, a to, że jako jedyni mamy łóżko.
W sumie. A ich czerwonych jest czwórka.
No wiem, właśnie dlatego idę do nich.
Ej, zobaczymy najpierw, czy zieloni się... Zieloni są tam na górze. Nie wiedzą, że jestem w ich bazie.
Urety! Ej, oni wszyscy obok siebie chodzą. To niebezpieczeństwo straszne wejść do czerwonych.
Dobra, cichutko.
I mają łuki i w ogóle.
Cichutko, po cichutku ja tutaj sobie mam fireball.
Budź. Urety.
Co oni robią?
Urety. On mnie z łuku za chwilę ustrzeli. Zabił mnie.
A on nie spadł.
Nie wierzę.
Obudowywuj.
Wiem. Znowu.
Ej, bo tu zieloni są na górze. A ja mogłem kupić dwa fireball, bo mam tylko jeden. Pewnie oni teraz coś zrobią, że albo pójdą, czy coś w tym stylu. Ja sobie kupuję jeszcze jednego firebola. A on skoczył.
O, widzę ciebie, jak tam siedzisz u zielonych.
Bo fireball nie zniszczy. O, patrzcie. O, rozwaliłem go. Rozwaliłem już na zielonego. Zobaczcie, mam...
Ej, Konrad, my tak właściwie mamy obsa, czy nie?
Nie wiem. Mam 3 firebole.
Za chwilę sprawdzę, bo mam... Bo wszedłem w posiadanie dużej ilości szmaragdów. 12. Ej, ale te łóżko jest pancerne.
No on tylko podskakuje.
Jest u nas.
Poleciał. I rozwalił.
Zginął?
Co?
Na pewno? Jest dwóch u nas!
Jest u nas, jest u nas, widziałem jak idzie.
Dobra, zabiłem dwóch.
Brawo, brawo, brawo.
Uff.
Widziałeś? Ja mogłeś nawet powiedzieć, że uff.
Tak, widziałem.
A Victory GG.
Ej, trzeci był u nas. GG, wygraliśmy.
GG.
Nie zdążyłem obsa zrobić.
Dobra. Już kończę ten odcinek. Subskrybujcie kanał McCraft. Challenge udany. Widzieliście sami, jak łóżko odbudowaliśmy. A ja dziękuję wam za ten odcinek. Do zobaczenia. Do za tydzień soboty, godzinie 17. Także zapraszam was do subskrypcji kanału McCraft, wpadajcie na Discorda McCraftu, TikTok McCraft, Instagram McCraft cel. A my się żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.